Elo, elo, tutaj Lucyfer i jest ze mną Link
Hejka.
i jakaś baristka,
Dobry.
która rozdaje kawę i herbatę.
Oczywiście.
Daj mi kawę.
Ok.
A co to jest za tryb?
Ty.
Co to jest za tryb?
No bedy.
Ale o co w nim chodzi? O co w tym trybie chodzi?
Mamy spać w jednym łóżku.
O, to coś dla mnie.
Ja robię łóżko, co nie?
No.
To idź po diamenty szybko. Teraz, teraz, typie. I daj mi jedno złoto od razu. Daj złoto.
No, dałem.
Wiem, że masz. O.
Ślepoto.
Chyba dupy dałeś.
Ty też dałeś.
Idź po diamenty.
Idę przecież, no nie marudź, no. Żulu walony.
Tak, ale mi przynajmniej zapłacili za to, że się z kimś przespałem. Poza tym to była słynna osoba, tak? To był influencer.
Szajo.
Nie psiajo.
Lub jak ona miała?
Sochajo. Ale ona tak nie robi.
No.
Ona jest gorszym typem człowieka.
Kurde, brakuje mi.
Czego ci brakuje? Mózgu?
To też. A tak na serio to wełny. Wiesz co? Oni się w ogóle nie budują. No deksy. To coś dla mnie. Oni się od razu na nas budują. Czerwoni. Znaczy na deksy nie idą.
Nie idą na nas, tylko idą na środek.
No to nie jest środek.
Albo nie potrafią wykierować, czekaj. Tak.
Czerwony się do nas buduje ogólnie.
Mówię.
No wiem.
Trochę.
I on ma pewnie TNT czy coś.
No mówię, że się buduje, no.
A nie mają łóżka.
Kubana. Maxi, jesteś genialny. Kocham cię, wyjdziesz za mnie. Wiem, że tego nie słyszysz. Ale jesteś moim senpaiem.
Co? Coś ty, czekaj, co? Link?
Tak.
Coś ty powiedział?
Nic.
Powtórz. No powtórz, coś ci powiedział.
Powiedziałem, że lubię diamenty kilo przeklęty.
To szybciej i...
I zachętę rozwala się.
Coś niebieski. Niebieski tu idzie.
To zabij go czy coś, nie wiem.
No i właśnie to jest ten Maxi, którego pokochałeś. Bo chcę cię zdradzić. No, cześć. Widzę cię. No.
No i mamy szkło, już nie rzuci TNT.
To on to już...
Elo, typie.
Ale to on już to zauważył. Ale oni mają kilof ulepszony.
Ej, bo...
Co to jest? Czekaj, co jest?
Ej. Szybko, zabijaj, zabijaj, zabijaj tego drugiego, tego drugiego, tego drugiego bij. Jeny, czemu nie kupię sobie kamiennego mieczyka, Krzysiek? Ja pierdzielę.
Bo to kupuję po...
Maryska, mów, gdzie oni są.
Wait, jaki oni mają niki?
Krzysiek, kupuj sobie żelazną zbroję.
Idą już! Idą już.
Jeden idzie na was. Na was jeden.
Chyba dwóch.
Dwóch.
Co idiota.
Kupuj
No, jest...
Idą do was wszyscy.
sobie żelazną zbroję, mam nadzieję. Kupuj. Nie. No dwóch idzie na nas.
Trzech już.
Tylko że ten trzeci to jest idiota, no.
No.
Co?
Dawaj, dawaj. Ale on dziwnie bije, ten jeden.
Wiesz co, to już dawno zauważyłem.
Ale zdążyłem zabić przynajmniej jednego.
To zawsze coś.
Chyba. Tyle mi się podoba.
No to lecimy kolejną arenkę. Widzimy się na kolejnej arenie.
Dobra, ta będzie fajna. Ta będzie super. Ja wam mówię, ta będzie super.
Mhm.
No i co? Czy ta arenka nie jest super? No powiedz mi, typie.
Zrobię sobie screena do miniaturki. Bajska, jak się czujesz na odcinku, że jesteś?
Superowo.
Dawaj to złoto, dawaj, o tak, tam pokazuję ci dupę za złoto.
Wow.
Dawaj żelazo.
Ja też potrzebuję żelaza.
Ale ja muszę się budować.
Później się zbudujesz. Ja potrzebuję... Ej, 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 oddawaj. Oddawaj, typie. Typie. Dawaj złoto.
Ma złoto.
Ja potrzebuję na start trochę złota i trochę żelaza.
Się buduję tam.
Jeszcze jedno złoto i mogę się budować.
Gdzie się budować? Robisz łóżko.
Na łóżko. Buduję się na cudze łóżko, jak mówiłeś, tak?
Nasze łóżko.
Mam się budować na... A to easy, to nawet nie muszę budować. Patrz, tutaj już je niszczę. A je zniszczyłem, ale się odrodziłem.
Patrz na czat, patrz na czat. Jakie oni mają tam pomysły.
Wypadł poza świat.
No to wyżej.
Niebieski na nas idzie, ale maloła.
No.
Chyba idę do niego. Ja idę, daj mi go, daj mi go.
Pokazuję dupę, to niech Link idzie, bo on lubi dupy.
Daj mi całe żelazo, jakie jest, bo potrzebuję jak najwięcej żelaza.
Kup sobie.
Ej, o tu u ciebie, że?
O.
Ale to było gejowe.
Trochę za późno.
No, sorry, nie mógłbym powiedzieć wcześniej, bo nikt się nie brał.
Ej, to jest ten sam! To jest ten sam Maxi. Co był w tamtej rundzie.
Faktycznie.
Czy trafiliśmy kolejny raz na cheaterów?
Myky. Dziwnie biją na pewno, to trzeba przyznać. Coś mi się wydaje, że tutaj jakaś kill aura jest. Ale nie uprzedzajmy faktów.
Maxi ma Richa, z tego co się nie mylę.
Mów, kiedy będą iść.
Wiem, że na pewno coś ma. To...
O. Aura to chyba nie jest. Bardziej Rich mi się.
Nie wiem, za krótko się biłem, biłem się tylko raz z nimi. Dowiem się przy bliższym spotkaniu.
Który zaraz będzie, bo on już jest u ciebie.
Od tyłu, od tyłu, od tyłu, od tyłu chcecie, od tyłu chcecie.
O.
Już.
Mam 4 diaksy. Coś odblokować?
Dobra, nie żyję.
Coś odblokować, czy nie?
Nie kupuj nic na razie. Potrzebujemy 8.
Okej,
Kup se kamienny, kup se kamienny, nie popełniaj tego samego błędu.
nie ma żelaza. To sobie żelazo.
I zostaw mi dużo żelaza, bo potrzebuję jeszcze trochę. Bo na razie mamy trochę odsłonięte łóżko, w sensie...
Masz. Nie ty!
Aha, typiaro.
Bajska złodzieju.
Sorry, już oddaję. Masz.
Masz. Co to jest hasz?
A jeszcze nie potrzebowałem, wiesz?
Aha. Aha.
Ona jest dobra, duszna. Chce naprawić swój błąd i ci dać to, co ma, a ty tak ją ubrażasz.
No. Kupuj sobie zbroję barista, a nie.
Kolejny temat.
Idzie, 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 idzie koleś.
Kupuj sobie zbroję.
I mam dwie diaksy, jeszcze dwa diaksy i będziemy mieli to, co ty chcesz.
Ej, typie.
Idzie.
No idzie, no. Nad nami jest, no.
Idzie.
To on da TNT na szkło.
Dla TNT to jest super.
Nie, on nie ma, on nie da TNT, bo on jest mądry.
Nie, nie da.
On chce na nas zaskoczyć w danym momencie, żeby na jednego z nas polecieć.
TNT, wyciąga TNT. On wyciąga TNT. Jeny, on ma TNT rzeczywiście. Ej. Daj no TNT na szkło, a nie, rozwalił. Dobra.
Dobra.
Ja muszę to naprawiać, fajnie. Niech ten typ nie myśli, bo ja też muszę to naprawiać, serio. Myślę, że to tak łatwo naprawić. Jeny, typie.
Ale oni mieli dobry plan skorygowany. Jeden niszczy, drugi podstawia.
Dobra, potrzebuję teraz to żelazo. A, Jezu.
Idę po diaksy.
Co gracie?
Minecrafta i nagrywamy Minecrafta. Jest na odcinku.
Dokładnie.
Fajnie.
+1 typie, +1. Dobra, teraz jak zakupię żelazną.
Mogę z wami grać?
Minecrafta nie, bo tu nie masz, nie jest na twoją wersję.
No.
Ostatnio próbowaliśmy ci naprawić, ale na 1.12.2.
Na jaką?
A ci ona nie działa.
Przecież ja mam nowego laptopa. Znaczy tego nowego Minecrafta.
Kiedy?
Krzysiek, na lewo idziesz, na lewo, bo tam się czerwoni nawet nie zbudowali. Tamte diamenty idź szybko.
No, ale
Typie.
Ale chodzi się wyciąć na razie.
Wygrać?
Bo my nagrywamy, no. Tyka, nie przeszkadzaj. Bo nie chcę mi się jeszcze tyle wycinać. Będziesz w kolejnym odcinku, ok? A na razie wyciśnie.
O i ogólnie wróć Krzysiek, szybko wróć, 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 szybko, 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 szybciej. Kupuję sobie żelazną zbroję.
Idzie na nas od diamentów.
Żelazną zbroję idziesz kupować.
Okej, ale nie wiem po co.
Idzie na nas.
Wiem, widziałem go.
No też go widzę.
Nie zesraj się.
Drugi już idzie na nas.
Tak.
Zabity.
Jeszcze drugi idzie, no.
To drugiego zabierz ty.
Nie. Rady. Nieźle.
Czekaj. Wkurza mnie tylko, wiesz?
Ja zaraz wracam.
Ale był przez chwilę lag serwera. Krzysiek, pilnuj go. Krzysiek. Krzysiek.
Co? Pilnuję go przecież.
Brawo, baristka, brawo. Idziesz po te diamenty drugie, teraz już możesz iść na spokojnie.
Co zamierzam zrobić?
Albo pójść po M, jak chcesz.
Nie, bo oni właśnie stamtąd idą. A ja szybko ginę. To nie na mnie.
Dobra. O, balistka została zabita, poszła tam. To znaczy, że może tam coś być. No, tam się bawi, typo. To co, idziesz na te diamenty? Idziesz. Balistka idzie tam? Dobra. To ja może pójdę na środek. Nie no, żartuję, ktoś musi zostać pilnować, no nie widzę, się nie zgadza, typo.
Sorry za frajerbala.
Bo to dla frajerów są te bale.
Mamy 10 diaksów.
Parystka, jak słyszysz, to...
Idzie! Idzie z diaksów.
Dobra, sorry, już jestem.
Właśnie chciałem powiedzieć, żebyś poszła na M, ale widzę typa, to wejść... Ej, niszczy, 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 niszczy.
Ja poszła na nich. O, niszczy. Dobra, zesrał się.
Został się, ale sam to nie ma ucieczki.
Dobra.
No, weź go tam pilnuj. Coś.
Tutaj zniszczył, dobra, widzę.
Kurde! Zaskoczył, idzie na was, idzie na łóżko, idzie na łóżko.
Widzę. Zabij go, zabij go, zabij go.
Zabiłam.
I teraz...
Mamy odsłonięte łóżko, wait.
Wiem. Ja mam surowce już mam surowce.
Dobra.
Nie zaburować wełną.
Od lewej, od lewej. Zabudowałam wełną spokojnie.
Dobra. Bo czasem takie typki są, co wełną zabudowałoby tylko. Pilnuję jeszcze chwilę, czy on nie idzie. Łóżko muszę dokupić.
Jeden idzie od diamentów. No, idzie od diamentów.
Czekaj, wezmę szkło, szybko postawię. Tak, jest. Krzysiek zajmie się tamtym od diamentów chwilowo. Tak chwileczkę tylko, dobra?
Jest u nas już.
Dobra.
Dobra.
Już.
Drugi.
Dobra.
Idź go bić, idź, pędź za nim, pędź za nim, Krzysiek. Dobra, już nie idź.
Jak się...
Idź zjedź koksa, Krzysiek. Koksa.
Nie mam koks.
Już, bo masz mało HP. Kupuj se.
Walić to, on już tu idzie. Muszę go pilnować.
To nic, że idzie.
Ja muszę go pilnować.
Nie musisz go pilnować. Tak. Jeszcze.
Ps. Ja wcale nie spadłam? Okej, okej.
Fuck! Krzysiek. Gdybyś se kupił to, co ci powiedziałem, to by było lepiej.
Lepiej za... Bo...
Ej, idzie z drugiej strony.
Już nie.
Ja pierdziu.
Dobra.
Krzysiek, gdybyś kupił se koksa tylko, to by nie było.
Tam
W sensie, lepiej, żebyś nie ginął tak po prostu Luz.
Bajska, co to za wełna?
Kawełna, gdzie?
No tu.
Ja to musiałem chwilowo postawić. Pilnuj mnie, Krzysiek.
Z ciebie hipokryta Link.
Musiałem na chwilę dać, żeby nie było odsłonięte, tak?
Mhm.
Mhm.
Idą od diamentów.
No, ale Krzysiek to taki typ, ja miałem łuk i mogłem go zdjąć, a ty mogłeś sobie zjeść koksa. A ty nie, nie, bo masz low
Ej, wiesz,
Idzie od diamentów jeden.
HP, to... No.
ale wiesz, że gdybym tam nie walczył, to nawet bym poszedł po koksa, to już by niszczył.
To nic, ja bym właśnie obronił.
Idzie tutaj, idzie, idzie, idzie. To se rzucił.
Sorry, muszę odwrócić jego uwagę chwilowo. Sorry typie, ale mnie wkurzasz. Tyle ci powiem. Niebieski typie, wkurzasz mnie.
Okej.
No, ale mnie wkurzył typ. Ja nie wytrzymam. Idź po diamenty, Krzysiek.
Idę po diamenty, kilof przeklęty.
No.
Idzie kolejny z diamentów.
To nic, że idzie. My się nim poradzimy. Dajesz, Paliska, my sobie damy radę. Krzysiek pójdzie po diamenty.
Dobra, nie żyje już.
On napisał graj tam normalnie, czyli nie mamy używać fireballi. Aha.
Fireballe są jakieś nienormalne.
Pyta się go.
Masz ile?
8.
To dobrze, kupuj ochronkę. Kup ochronkę. I kup se kamienny mieczyk. Idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas, kup kamienny mieczyk.
Nie mam złota, nie ma złota.
I pilnuj go, Pariska, na chwilę.
Dobra, dobra, ale ich jest dwójka.
Wiem, musisz ich pilnować. Krzysiek idzie jej pomóc.
Wiem.
Jest jeden, skoczył. Drugi też, drugi nam niszczy, niszczy nam, niszczy nam, niszczy nam.
Spadłem.
Pyk, obu.
Dobra, zabić ci. No, bo ja zadałem im większość.
Tak, tak.
No. Dobra. To było git. Właśnie o taką drużynę mi chodziło, wiesz? Mamy genialny team.
To będzie na początku odcinka, że to opowiesz. Sorry to.
Daję fireballa do skrzynki, jakby ktoś potrzebował, jasne?
Dobra, dobra.
Okej, to rzucam byle gdzie.
Ile masz diamentów, Krzysiek?
Nie się pytasz? Nie.
Pójdź po nowe. Idzie środkiem, idzie środkiem, idzie środkiem. Szybko! Bigo, bigo.
Nie mają łóżka.
Dobra, zabity. Gdzie drugi?
Dobra, to jeden został, on jest tam u siebie w bazie, z tego co się nie mylę.
No. Super, teraz jest super, teraz jest super. Krzysiek, idź po diamenty. Bo idź po emeraldy, bo on się będzie bał wyjść. Idź po emeraldy, Krzysiek. Krzysiu, emeraldzik.
Bajska jest lepsza do emeraldów. Ja jedę walczyć.
To nic, Bariska pójdzie na niego solo. Tak, cyk, cyk, cyk.
Dokładnie.
Ejsa nie ma. Nie ma.
Bariska zabija ich wzrokiem.
To, że takie toksyczne kawę daje, to nie znaczy, że zabija wzrokiem, okej? I go w ogóle u siebie nie ma. On jest na środku.
No tak, idzie na czerwonego, idzie do czerwonego, idzie do czerwonego typo. Typo poszedł do czerwonego. Widziałem go przez chwilę u czerwonego.
Wiem.
O.
Idź po M, tak to, albo pójdź po diamenty. Napisz mu na czacie, że wiemy, że jest u czerwonego, niech on się zestra.
Nie no, lepiej, żeby nie wiedział, że wiemy.
Ma 5 KP.
Tak.
Ma 5 KP, dawaj Bajska. Gądrzysz go.
Poszłeś na niego sam.
Fireballem. Demet.
Serio, Bajska, on miał 5 KP, no.
Strefę mi założył.
Ja się nie poddam bez walki.
Fuck, 3 HP ma. Je koksa, je koksa, je koksa.
To się cofam wtedy. Czekam na was. Polecimy we dwóch. Choć dwójkę niech pójdzie ze mną. Bajska, chodź.
No. Dwójka to tak niefajnie trochę.
Wiem, ale właśnie będzie trójkącik.
Aha.
Nie lubisz trójkącików z przypadkowymi ludźmi?
To już będzie fajnie. Z Bajska nie jest przypadkowa, ale tamten koleś już tak.
A ja pytam Baryski.
Wiem, nie wiem.
Wait.
Powiem Martinie, że ją zdradzasz.
Polazł. Polazł gdzieś. Nie wiem, albo się skampił.
Jest! Jest! Gdzie?
O, łóżko nasze zostało zniszczone.
Jest.
U nas jest.
O. To już wiemy.
I ma potkę skoku.
To mu nic nie da.
Idzie na diamenty.
Dobra.
Które? Swoje?
W sensie... Tylko dwie opcje diamentów. O! Jest u nas. Cofnął się, cofnął się.
Dobra, bije mnie, bije mnie, bije mnie. Ale ja mam loła. Dobra, dobra, jest u nas, buduje się szybko. Idźcie, idźcie tam do nas.
Dobra, dobra.
Widzisz go? Strzel go, strzel go, strzel go, strzel go.
Mam czym?
Pamiętaj, zostawiłem fireballa na rzadkie okazje, tak?
O, ale tak średnio teraz po niego pójdę.
Lucyfer, robisz to. Ale Krzysiek może.
O.
Skocz do niego.
O.
15 HP ma, zeskoczył. Typo, Krzysiek, idź po emeraldy i później idź kupić sobie diamentową zbroję.
Dobra, oj.
Cofaj się, Krzysiek, cofaj. Bo sobie nie poradzisz.
On jest, Link?
Buduje się, jest na dachu, na dachu.
Jest na dachu. Jest na dachu.
Dobra.
Krzysiek, ty sobie nie poradzisz. Idź po emeraldy.
No dlatego cofam.
Idź po emeraldy, kupisz sobie diamentową zbroję i tak.
No mówię, że cofam. Bo ja tędy cofnę, żeby mnie nie zastrzelił nagle.
Bij go, bij go, bij go.
Jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Bij go, bij go, bij go.
No to. Łezka!
Cofaj, idź do nas, idź do nas. Idź szybko, idź, idź szybko, idź Krzysiek, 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 idziesz, idziesz.
4 HP. 4 HP ma.
Krzysiek.
Kupi sobie teraz Koxa. No.
Tak, je koksa.
Tak, je.
Dobra, jednak idź sobie kupić diamentową zbroję.
1 na 1.
Idź kupić diamentową zbroję, ma się tak ubezpieczyć, tak żeby później on nie mógł nic ci zrobić.
Oczekiwanie kontra rzeczywistość.
Walizka, obstawiamy, czy wygra, czy nie?
Przegra.
Ja obstawiam, że wygra, dawaj.
Przegram.
Dobra, gdzie jesteś? Robisz to, co ci mówiłem, poszedłeś po emeraldy i kupiłeś sobie zbrojkę? Dobra, poszedłeś. A on co zrobił? Jest nadal u nas, jest nadal u nas. Ty pilnuj go, ja pilnuję Krzyśka.
Dobrze.
Ile masz już emeraldów? Krzysiek.
U siebie w bazie ogólnie.
Krzysiek, ile masz emeraldów?
Nie wkurzaj mnie. 10 mam. Idę do...
To szybko idź kup, starczy na mieczyk i na zbrojkę.
Właśnie idę do czerwonych.
Pędź. Ty nie idź, ty zapie...
Chwila. Kupił niewidkę, idzie na niewidce. Do czerwonych.
To nic. To nic. Krzysiek, weź żelazo i złoto.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie na niewidce, idzie do ciebie na niewidce.
Jest tu już, jest tu. Przynosi.
Nie trafił. Serio, drewnianym mieczykiem.
Miał kupić diamentowy, wiesz?
Nie dałem rady, bo się mnie leciał.
A nie słuchał. To nic, zdążyłbyś. To jest kilka kliknięć
Nie, nie.
Aj.
szybkich.
No właśnie nie.
8 HP mu zostało.
Dobra.
To koniec na dziś. Gdzie jest ten twój kolega?
No to właśnie kończymy, czekaj, kończymy odcinek tu w apartamencie.
Oj, to.
LL, do następnego odcinka.